Przed nami koncert projektu Tymele. To projekt muzyki handpanowej, muzyki relaksacyjnej. Handpan ma to do siebie, że jest instrumentem, który świetnie współgra z przestrzenią, czyli wpisuje się w plener, wpisuje się w nietypowe przestrzenie, dlatego jesteśmy właśnie dzisiaj pod dębem Kasprowicza, w ten sposób też inaugurując w ogóle tę przestrzeń muzycznie, zresztą nie pierwszy raz, bo jeśli chodzi o Inowrocław, to dane mi było się pojawić z tym instrumentem pod murem obronnym, a niedawno też w hotelu Bast, nie, niewykorzystywanym muzycznie. Handpan jest instrumentem dość młodym, ale no to zdecydowanie jest instrument z duszą. Myślę, że idealnie pasuje tutaj do, do przestrzeni Solanek, do tego kilkusetletniego dębu, do takiego uzdrawiającego, uzdrowiskowego charakteru też miejsca, w którym jesteśmy. Trochę jestem w zastępstwie też projektu Polifonika, ponieważ dwudziestego szóstego lipca to właśnie ten zespół miał zagrać, ale ponieważ sprawy personalne tutaj pokrzyżowały kwestię, dlatego ja z przyjemnością występuję również jako członek tego zespołu, no, prezentując taką właśnie medytacyjną muzykę.
Piknik ekologiczny we współpracy firmy Qemetica z Zakładem Energii, Energetyki Cieplnej, no i miastem Inowrocław oczywiście, w ramach stupięćdziesięciolecia uzdrowiska. Czekamy trochę na lepszą pogodę, ale mam nadzieję, że ona, ona do nas jeszcze przyjdzie. To przede wszystkim jedna z imprez, która właśnie ma towarzyszyć temu jubileuszowi. W miejscu, gdzie się teraz znajdujemy, w miejscu nowych, nowych solanek, zagospodarowanych solanek, jeszcze nie do końca tak, jakbyśmy chcieli, ale, ale jesteśmy na dobrej drodze, także liczymy oczywiście na to, że mieszkańcy dopiszą i, i takich imprez będzie w tym miejscu zdecydowanie więcej. Mamy taki pomysł, żeby co tydzień coś tutaj się działo. Po to też ta scena plenerowa, która ma też między innymi takie zadanie. Wyposażyliśmy to miejsce w baldachimy, które też, pod którymi będzie można się spotkać, schować nie tylko przed słońcem, ale też i przed deszczem. Dostawiliśmy również wiesz, leżaków plenerowych. To wszystko po, dla mieszkańców, to wszystko po to, aby to miejsce zaczęło faktycznie żyć i aby mieszkańcy nasi mogli tutaj relaksować się i odpoczywać.
Wciąż taki sam, kontury we mgle. Wake up. Smak, węch, wzrok też. Pięść, gniew, emocji gra. Pamięć w rozbłyskach, potrzebna jest iskra dotknięcia dnia z bliska i całość i cel, że dom, że Stasiek, że drzewo, że koń i wszystko osobno. Wake up, wake up, łap.
Mailing i tweet, trend brand, fasonów szyk. Marki, targety, warianty i show. Coś jazzy, coś trendy, coś juicy, tip top. P R-y, reklamy, marketing jak szef. Protezy dla serca, wake up, wake up, up. Liść wśród drzew jak znak spadł i śni o wiośnie. Świat jak kwiat wśród barw, w grze o czas rośnie. Wake up, wake up, up. Świat za szyb, już to znam. Praca wśród czterech ścian. Kadry, sekwencje, część nut, brud wód, smaki w pudełkach i porcja plus druk. Zdania na raty, ideał na bruk, ideał na bruk. Wake up, wake up, up.
Stoisz na szczycie, sprawdź, czy to zaszczyt. Płoniesz w zachwycie, lecz co to zachwyt? Codziennie inne ciasteczko z nadzieniem i braw umocnienie. Tak niemoc brzmi. Mówią ci, którędy trzeba iść. Starasz się mainstream. Tak ma być, kochasz, lecz czy przyjaciela masz, który twoje ty poznał niemoc, w mocy swojej czuwa. Mocą swoją sięga dna plugawa. Mocna niemoc nocą i za dnia, a moc to twoje D N A. Niemoc w mocy swojej czuwa, mocą swoją sięga dna plugawa. Mocna niemoc nocą i za dnia, a moc to twoje D N A. Mówią ci, którędy trzeba iść. Starasz się mainstream. Tak ma być, kochasz, lecz czy przyjaciela masz, który twoje ty poznał niemoc, w mocy swojej czuwa. Mocą swoją sięga dna plugawa.
Mocna, niemoc nocą i za dnia, a moc to twoje D N A. Niemoc w mocy swojej czuwa, mocą swoją sięga dna plugawa. Mocna, niemoc nocą i za dnia, a moc to twoje D N A.